Ten film wyświetli Ci się w momencie, kiedy będziesz najbardziej potrzebować to usłyszeć. Jeśli jesteś osobą, która jeszcze nigdy w życiu nie nosiła biżuterii tensorowej, to najwyższy czas to zmienić. Istnieje pewna polska firma o nazwie Vellees, która w Polsce produkuje ręcznie piękne bransoletki tensorowe. Wiele osób, szczególnie na prywatnych konsultacjach, pyta mnie, co to za bransoletka. Ta wyjątkowa bransoletka, która wspomaga moją energię, moją regenerację, a wtedy, kiedy trzeba, dodaje mi ona siły, jest przecięta z dokładnością co do jednej dziesiątej milimetra według zasad kubitu królewskiego. Mnóstwo osób już skorzystało i są zachwyceni działaniem tej specjalnej bransoletki. Poczytajcie na temat tej bransoletki i jej częstotliwości, ponieważ naprawdę warto, szczególnie że teraz z moim kodem zniżkowym Adrian macie aż dwadzieścia procent zniżki na tę bransoletkę. Wystarczy, że wejdziecie na tę stronę, wystarczy tylko przepisać ten link, e, na po prostu swoją przeglądarkę, wyszukać tę stronę i od razu wyświetli się Wam strona, e, chłopaków, którzy stworzyli właśnie tą biżuterię tensorową. Macie tam mnóstwo rzeczy do wyboru, możecie wejść w zakładkę bestsellery i tam właśnie znajdziecie te specjalne bransoletki tensorowe. Warto nie czekać i skorzystać, dopóki są one jeszcze dostępne i dopóki macie kod zniżkowy.